Witam Państwa serdecznie w Ministerstwie Obrony Narodowej jako minister obrony narodowej, którego obowiązkiem było powołanie tej komisji mającej ponownie zbadać tragedię smoleńską. Powody tej decyzji były oczywiste i wynikały z niesolidności działań podejmowanych przez zarówno komisję powołaną przez Federację Rosyjską, jak i komisję powołaną, a może dokładniej trzy kolejne komisje i zespoły powoływane przez władze, którymi kierował pan premier Donald Tusk, w tym komisję ministra Jerzego Millera. Materiał dowodowy wskazujący na to, że były to działania niesolidne, został ujawniony przez bardzo wielu badaczy, analityków, zarówno krajowych, jak i międzynarodowych w ciągu ubiegłych sześciu lat wielokrotnie. Ale bezsporne dowody fałszowania i manipulowania, a przede wszystkim omijania, ukrywania prawdy na temat rzeczywistego przebiegu wydarzeń znajdowały się głównie w archiwach Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego kierowanych przez pana ministra Jerzego Millera. Możliwość zapoznania się z tymi materiałami sprawiła, że i zaistniała konieczność powołania zgodnie z prawem nowej komisji, która raz jeszcze dokona oceny przebiegu wydarzeń, materiału dowodowego i sformułuje stanowisko tak, aby uniknąć na przyszłość przede wszystkim takich katastrof. Bo to jest główny cel i jedyny, jedyne zajęcie, jakie powinna podejmować Komisja Badania Wypadków Lotnictwa Państwowego. W związku z tym proszę nie spodziewać się, że ta komisja przedstawi winnych, bo to nie jest zadaniem tej komisji, a jedynie wskazanie, jakie czynniki, jakie wydarzenia doprowadziły do tej tragedii, nie zaś wskazywanie winnych.
Chcę to bardzo jasno podkreślić, dlatego że oczywiście państwo polskie dysponuje organami, które są właściwe do poszukiwania winnych, gdyby okazało się, że taki był przebieg wydarzeń. Od tego jest prokuratura, od tego są sądy, od tego są także służby specjalne i inne organy ścigania. I wszystkie te organy w związku z tragedią smoleńską realizują swoje zadania. I ich wyniki będą z pewnością wzięte pod uwagę zarówno przez Komisję Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, którą powołałem, jak i odwrotnie materiał dowodowy zgromadzony i zanalizowany przez tę komisję będzie brany pod uwagę przez prokuraturę w ostatecznym wyniku tych prac. Chcę powitać wszystkich członków komisji tutaj siedzących, ale ze szczególną radością chciałbym przedstawić Państwu i po powitać a pana Franka Taylora. Please, Frank Taylor, we are happy that you are with us. E, twórcę całej szkoły badania wypadków lotniczych, którego pracę na Uniwersytecie w Krefeld i którego zespół, który tam został ukształtowany, jest jednym z najbardziej znanych i skutecznie działających spośród wszystkich zespołów badaczy zajmujących się wypadkami lotniczymi. Ten zespół wraz z panem Frankiem Taylorem będzie współdziałał z naszą komisją jako eksperci, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Jak Państwo wiecie, kształt personalny komisji jest zróżnicowany, jeżeli chodzi o miejsce zamieszkania. Większość członków komisji to nie tylko obywatele polscy, ale i osoby, które mieszkają w Polsce. Ale nie wszyscy. Niektórzy z naszych członków to są osoby, które przyjeżdżają na posiedzenia z bardzo daleka, a na co dzień współpracujemy dzięki nowoczesnym środkom elektronicznym. Dlatego mam wielki zaszczyt powitać wśród nas pana doktora inżyniera Grzegorza Szuladzińskiego, a którego prace od samego początku odgrywały istotne znaczenie zarówno wśród polskiej opinii publicznej, jak i na rynku międzynarodowym przy badaniu tej tragedii. A także pana Glena Jørgensena z Danii, który zaszczycił nas swoim członkostwem w komisji, i profesora Biniendę, a którego pracę państwo też znacie. No ale oczywiście nie sposób nie wspomnieć i o profesorze Nowaczyku, i przede wszystkim o osobie głównej, której powierzyłem los badań i wyników pracy tej komisji i którego krytycyzm oraz doświadczenie oraz, a także obiektywizm wielokrotnie, ponad dziesięciokrotnie testowany przez instytucje Stanów Zjednoczonych sprawiły, że mogłem to uczynić z pełnym zaufaniem. Mówię oczywiście o panu doktorze inżynierze Wacławie Berczyńskim, który przewodniczy pracom tej komisji. Powtarzam jeszcze raz, celem pracy tej komisji jest wyłącznie zidentyfikowanie przyczyn przebiegu wydarzeń bez wskazywania winnych. Jako minister obrony narodowej postanowiłem przekazać całą dokumentację, jaka znajduje się w dostępnych archiwach ministerstwa, łącznie z dokumentacją Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, która się zajmowała poprzednio tym wydarzeniem, nowo powołanej komisji, tak by mogła z pełnym obiektywizmem do tych danych się ustosunkować. Jednocześnie zdecydowałem, że te dane, które są niezbędne dla przedstawienia opinii publicznej obiektywnego przebiegu wydarzeń, decyzji podejmowanych przez poprzedników, a które mogły wpłynąć na przebieg wydarzeń, postanowiłem odtajnić i udostępnić opinii publicznej i będą one także dzisiaj w, pełn, w pewnym wymiarze prezentowane. Jeżeli będzie konieczność, to oczywiście będą dostępne także oryginały, jeżeli byłoby to poddawane wątpliwość bądź poddawane w dyskusji, ale też e, chciałbym Państwa od razu uprzedzić, że nie jest możliwe e, e, przekazywanie Państwu dziesiątków tysięcy stron, a to jest wymiar materiałów, jakie, o jakie, o jakie chodzi, a które były już przedmiotem analizy komisji, która dzisiaj pracuje. Raz jeszcze witam serdecznie wszystkich członków komisji.
Witam Państwa z mediów, witam Państwa przed telewizorami i oddaję głos panu doktorowi inżynierowi Wacławowi Berczyńskiemu, przewodniczącemu Podkomisji Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego, do ponownego zbadania przebiegu tragedii smoleńskiej. Dziękuję bardzo.